Hej, zapraszam Cię dzisiaj na kolejny filmik. Mam czas, więc akurat mogę ponagrywać coś więcej. Dzisiaj filmik będzie się odnosił do radości, do sposobu na osiąganie radości, a tym sposobem będzie nic nie robienie przez cały dzień. Nic nie robienie, czyli odcięcie się od wszelkich mediów społecznościowych, odcięcie się od pracy, od sprzątania, od gotowania, od zabawiania znajomych, rodziny i tak dalej, i tak dalej. Czyli co mamy robić? No nic. Leżeć na kanapie i gapić się w sufit, albo położyć się na trawie, chociaż akurat teraz, jeżeli oglądasz to porą zimową czy jesienną, no to troszkę chłodno, więc lepiej w domu, ale jak jest ładna pogoda, no to można i na trawie leżeć, pogapić się w niebo, pogapić się w drzewo, otworzyć sobie okno i popatrzeć na drzewa za oknem, czy na niebo, czy na ptaki fruwające. Może masz fontannę, ja mam fontannę za oknem, więc też słyszę plusk fajny. I o niczym nie myśleć, oczyścić się. Oczyścić się mentalnie, oczyścić się duchowo od wszelkich tych spraw, od takiego zawirowania, od tego życia po prostu w pędzie i przebodźcowania informacjami. Zobacz, jak twój mózg będzie w ogóle funkcjonował w momencie, kiedy zafundujesz sobie taką wewnętrzną ciszę. Wyjdziesz może na spacer do lasu, sam, samotnie i po prostu pobędziesz ze swoimi myślami. Jeżeli żyjesz w ciągłym pędzie, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że nagle może się pojawić właśnie jakiś natłok myśli i spraw. No w ogóle odetnij to, nie zajmuj się tym. Nie zajmuj się tym, tylko staraj się po prostu wyciszyć. Oczywiście możesz poobserwować sobie te myśli, tak, skąd one przychodzą, jak się pojawiają, jakie emocje im towarzyszą. Natomiast nie daj się w nie wciągnąć, tak? Bądź takim obserwatorem gdzieś tam z boku, który po prostu patrzy, co się dzieje z tymi myślami, ale nie daj się im wciągnąć, tak? I zobacz w ogóle, jak taki dzień zadziała na ciebie, bo wiesz, są też takie badania naukowe, że z powodu tego, że robisz nic, powstaje coś. Ponieważ kiedy się oczyszczasz, no to po prostu nagle robi się gdzieś tam przestrzeń na coś nowego, tak? To tak jak w szafie, jak zrobisz porządek w szafie z ciuchami, powyrzucasz rzeczy, które są za małe, za duże, stare, porwane, nagle się robi miejsce w szafie na coś nowego. No i z nami jest tak samo. Jeżeli się oczyścimy, jeżeli się wyciszymy, Odetniemy się gdzieś tam od tych codziennych takich spraw. Nagle się okazuje, że pojawia się w nas jakaś nowa przestrzeń, nowa myśl, pomysł na jakieś tam działanie, może coś, co było spychane do podświadomości. To jest, zafunduj sobie po prostu taki czas i daj znać, jak to u Ciebie w ogóle wyszło, co się u Ciebie zadziało. Jeżeli nic się nie zadziało, tylko był po prostu taki natłok mocny myśli różnego rodzaju, to może potrzebujesz po prostu więcej czasu, może zacznij medytować, modlić się albo właśnie częściej spacerować, przebywać w łonie natury po prostu, bo może po prostu żyjesz w takim pędzie albo w takim przebodźcowaniu, że po prostu potrzebujesz właśnie trochę więcej czasu na to, żeby się wyciszyć. Oczywiście, jeżeli jesteś osobą, która gdzieś tam ma depresję czy jakiegoś takiego różnego rodzaju schorzenia, no to wiadomo, że tutaj oczywiście medytacja, modlitwa jak najbardziej jest wskazana. Spacery po lesie, oczywiście super, obserwowanie ptaków, zieleni, zmieniających się kwiatów, przyrody, to co się dzieje dookoła jak najbardziej. Ale tutaj wiem, że nad tymi myślami jest troszeczkę trudniej zapanować. To jeśli obserwujesz kanał, subskrybujesz, dzwoneczek nacisnąłeś, to myślę, że z biegiem czasu tutaj różnego rodzaju filmiki też na ten temat się pojawią. A tymczasem, słuchaj, życzę Ci wszystkiego dobrego i pozdrawiam. Hej, pa, pa!